I nie patrz się na gwiazdy, ziomek, szuka swojej drogi, no bo to bycie normalnym cię czyni wyjątkowym.
Siema, jestem Szósty, a dziś poruszymy temat banów. Sporo cheaterów ostatnimi dniami straciło swoje konta i bardzo dobrze, jednak nawet osoby, które nie używają cheatów, muszą uważać i mieć się teraz na baczności, żeby nie dostać bana. O co dokładnie chodzi? Zapraszam do oglądania.
Hey, brother, what you thinking?
Ostatnio mówiłem wam, że będzie taki moment w Pokémon GO, kiedy Niantic weźmie się w końcu do pracy i cheaterzy w końcu dostaną po uszach. No i proszę, zaczęło się. I wiele, naprawdę wiele osób ostatnimi dniami straciło swoje konto przez to, że cheatowało. To jest jak najbardziej okej, tutaj myślę, że wszyscy się razem zgodzimy, że w Pokémon GO było już za dużo boterów, za dużo cheaterów i teraz dostali za swoje. Jednak Niantic, jak to Niantic, troszeczkę musiało schrzanić. Dlaczego? Ponieważ jeżeli korzystaliście lub korzystacie z I V Stats, to bardzo możliwe, że dostaliście, dostaliście oto właśnie ten komunikat, który teraz widzicie na swoich ekranach, a wiem bardzo dobrze, że sporo osób go dostało, ponieważ wiele takich zdjęć widziałem na szóstkach szóstego. Co to oznacza i dlaczego powinniście na jakiś czas chociaż nie korzystać lub w ogóle usunąć ze swojego telefonu I V Go lub I V Stats? Aktualnie korzystanie z I V Stats lub, lub właśnie I V Go i innych tego typu aplikacji, które pomagają nam określić I V Pokemona, są przez Niantic uznawane jako nielegalne oprogramowanie, czyli jest to traktowane praktycznie identycznie jak cheaty. Co dla mnie jest masakryczną głupotą, ponieważ jak w inny sposób mamy sprawdzić dokładne I V Pokemona? No właściwie to się no nie da. Oczywiście mniej więcej jesteśmy w stanie powiedzieć, ile ma, ile ma I V Pokemon. Jednak kurczę, ja przynajmniej nie widzę nic złego totalnie w I V kalkulatorach i uważam, że powinny być dostępne dla każdego. A jeżeli nie, to Niantic powinno wprowadzić jeszcze jakiś patch, nie wiem, jakąś aktualizację, tak żebyśmy w samej grze w Pokémon GO mogli sprawdzać, ile I V ma dany Pokémon. Reasumując, na razie radzę wam naprawdę nie korzystać z żadnych, e, dodatkowych jakichś programów do Pokémon GO, żadnych I V kalkulatorów, żebyście po prostu nie stracili tego konta. I robię ten filmik de facto specjalnie dla was, ponieważ naprawdę masę zdjęć widziałem na szóstka szóstego, że sporo osób to dostało. I to wcale nie oznacza, że nie wiem, że cheatowaliście czy coś, tak jak sporo osób pisze. Tutaj właśnie z tego, z moich informacji wynika, że chodzi właśnie o I V kalkulatory. Także no jeżeli z nich korzystaliście, to na razie radzę wam przestać, żeby po prostu konto nie stracić, bo szkoda, żebyście stracili, później będzie problem z odbijaniem levela, z łapaniem nowych Pokemonów tych samych. Także mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, więc na razie, tak jak mówię, radzę przestać do momentu, aż Niantic powie coś więcej, bo tak naprawdę jeżeli teraz dostaniecie bana, to później nawet nie będziecie mogli się odwołać, bo oni powiedzą, o to było nielegalne, bla bla bla. Także radzę przestać na jakiś czas, chociaż na tydzień, dwa, poczekamy, aż Niantic coś więcej powie w tej sprawie. I to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Cześć!
Bogiem gadek. Zostawiam reszcie pomocnika, sam już bronię marzeń. Wara od moich wartości i mej ekipy także. Sława nie zrobi mnie gorszym, nie ma różnicy dla mnie. Kasa w roli dozorcy to nie są mity żadne. Chcę swobody, dorośnij, pierdolę lichy transfer. Chcę wyniki w rap grze i pierdolę kwestie lat. Pierdolę.